Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, tym razem z Peugeotem pięćset osiem pierwszej generacji. Auto zadebiutowało na rynku w roku dwa tysiące dziesiątym. W dwa tysiące czternastym Francuzi przeprowadzili modernizację tego modelu. Zmiany widzicie na zdjęciach. Przed modernizacją auto wyglądało tak i po modernizacji wyglądało tak. Samochód był produkowany do roku dwa tysiące osiemnastego, kiedy na rynku pojawił się jego następca. Jeżeli chodzi o silniki benzynowe, to mieliście do wyboru właściwie dwie jednostki, jeden sześć V T I oraz podobny silnik, który po prostu był dodatkowo uzbrojony w turbosprężarkę, jeden sześć T H P. Silnik V T I miał sto dwadzieścia koni, T H P od stu pięćdziesięciu sześciu do stu sześćdziesięciu pięciu. Niestety jednostki te nie należą do szczególnie udanych. Co się w nich psuje? No najczęściej e, dochodzi do zużycia nadmiernej ilości oleju silnikowego. Winne są wadliwe pierścienie tłokowe. Aby wyeliminować tą usterkę, musicie znaleźć odpowiedniego mechanika, który zmieni Wam seryjne pierścienie tłokowe na inne, żeby po prostu dłużej te pierścienie wytrzymały. Oprócz wadliwych pierścieni spotykane są też częste problemy z rozciągającym się łańcuchem rozrządu, z awariami wariatorów zmiennych faz rozrządu, które są oczywiście mm, połączone z łańcuchem, więc wymieniając łańcuch warto wymienić też te wariatory. Oprócz tego jednostka miała też problemy z pompą oleju, która niestety, jeżeli się uszkodzi, to może dojść do zatarcia silnika. Yy, oprócz tego wersja T H P, czyli turbodoładowana, miała problemy z turbosprężarką i spotykane są też w obydwu jednostkach problemy z nagarem, czyli sadza, która odkłada się na zaworach i w kanałach dolotowych, obniża moc i może w skrajnych przypadkach doprowadzić nawet do uszkodzenia grzybka zaworowego. Spotykane są również problemy z komputerem sterującym pracą silnika. Znacznie lepsze są moim zdaniem silniki wysokoprężne i to nieważne, czy wybierzecie jednostkę jeden sześć H D I czy dwa zero H D I, powinniście być zadowoleni. Jednostka jeden sześć H D I była dostępna w kilku wersjach od stu dwunastu do stu dwudziestu koni. Na początku była oznaczona jako jeden sześć H D I, później jako E H D I, później jako Blue H D I, także nazwy są różne, ale niezależnie od wersji wszystkie są udane. Niestety w niektórych egzemplarzach zdarzały się problemy z zatykającym się sitkiem w przewodzie, który doprowadza olej do turbosprężarki. Jeżeli w odpowiednim czasie tego sitka nie wyrzucicie, nie usuniecie, po prostu no, nie zmienicie na nowe, no to może okazać się, że turbosprężarka się zatrze, ale to właściwie jedyny taki poważny problem tej jednostki. Spotykane są też przypadki problemów z podkładkami, podwtryskiwaczami, ale to nie jest nic poważnego, więc tym się nie przejmujcie. Groszowa sprawa. Jest jeszcze dostępny silnik dwulitrowy H D I.
który też jest ogólnie trwały, ma od stu czterdziestu do stu osiemdziesięciu koni mechanicznych, też jest oznaczony jako H D I lub Blue H D I i niezależnie którą wersję wybierzecie, powinniście być zadowoleni. Dostępny był też silnik dwa dwa H D I, który kiedyś miał różne problemy, później go teoretycznie poprawili, ale jednostek tak naprawdę takich na rynku jest niewiele, więc myślę, że łatwiej znajdziecie po prostu zadbane dwa zero H D I, a o tym dwa dwa możecie zapomnieć. Hybrydy to też raczej margines rynku. Jeżeli chodzi o typowe usterki tego modelu, to jest ich kilka, ale uwierzcie mi, większość z nich raczej nie należy do poważnych i można uznać śmiało, że to jest z pewnością jeden z najbardziej udanych modeli Peugeota. Najdroższa i najbardziej problematyczna usterka to oczywiście problemy z wycieraczkami. Co ciekawe, szukając w internecie części silniczków wycieraczek, bo te najczęściej się psują, znalazłem zarówno elementy, które kosztowały po tysiąc złotych za sztukę, jak i elementy, gdzie za dwa silniczki trzeba było zapłacić osiem tysięcy do modelu R H, ale podejrzewam, że da się chyba je kupić taniej, tylko że też nie mam jakby dostępu do wszystkich katalogów wszystkich hurtowni, więc tego wam nie powiem, musicie to sami sprawdzić. Ale pamiętajcie o tym, że wymiana silniczków wycieraczek w Peugeotie pięćset osiem to naprawdę droga impreza, zazwyczaj kończy się na kwocie około trzech tysięcy z wymianą. Spotykane są również problemy z elektroniką, oczywiście typowe dla aut francuskich. Elektronika zawsze w autach francuskich szwankuje, przynajmniej takie są stereotypy. Nie zawsze się to oczywiście sprawdza. Tu często zdarza się, że system Bluetooth zrywa połączenie z telefonem, ale nie oszukujmy się, nie jest to jakiś super e, poważny problem. Spotykane są również problemy z systemem Keyless Go. Czasami wymiany wymagają baterie w pilocie, czyli dość prozaiczna rzecz, ale czasami trzeba też wymienić klamki, więc kupując takie auto warto sprawdzić, jeżeli ma system keyless, czy ten system działa. Spotykane są również przypadki wycieków silnika, szczególnie w miejscu łączenia silnika ze skrzynią, więc sprawdzajcie to przed zakupem auta. No i spotykane są też przypadki uszkodzenia półosi napędowych. Tutaj warto sprawdzać gumowe osłony mm, przegubów, które po prostu często się rozrywają i później do środka dostaje się woda, która po prostu niszczy przeguby, więc lepiej wymienić przegub zawczasu, niż później wymienić całą półoś, bo to jest oczywiście znacznie droższe. Spotykane są również problemy z zacinającym się systemem inforozrywki, a także ze stukającymi amortyzatorami. No i oprócz tego też z poważnych rzeczy warto wspomnieć o maglownicy, która dość szybko łapie luzy. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli mieliście takie auto lub ktoś z waszych znajomych miał, to śmiało wpisujcie, co się w nim psuło. Tymczasem widzimy się już wkrótce w kolejnym odcinku, a ja zachęcam oczywiście do subowania, łapkowania, no i do dzielenia się swoimi przemyśleniami na temat tego auta w komentarzach.